W tym filmie porozmawiamy o ciśnieniu, jakie wywiera ciecz lub gaz na dno i ściany naczynia. Powiemy sobie o prawie Pascala, a także o jego praktycznych zastosowaniach. Zapraszam! Zacznijmy od doświadczenia. Mam tu plastikową butelkę napełnioną wodą, w której to zrobiono trzy jednakowej wielkości otwory. Zaobserwowałam, że górnym otworem woda wypływa najwolniej, a dolnym otworem najszybciej. Dlaczego? Musisz wiedzieć, że ciecz wywiera ciśnienie nie tylko na dno naczynia, ale też na jego ściany boczne. Im większa wysokość słupa cieczy, tym wyższe ciśnienie, z tym, że tą wysokość mierzymy nie od dna, ale od danego punktu do poziomu cieczy. Dlatego im głębiej, tym większe ciśnienie. Co ciekawe, nacisk cieczy wywołany ciśnieniem może być tak duży, że woda zaczyna działać do góry. Ciśnienie może wynikać nie tylko z ciężaru danej cieczy. Możemy je też dodatkowo zwiększyć, używając chociażby tłoczka. Ten efekt jest wykorzystywany chociażby w strzykawkach. Podobnie do cieczy zachowują się gazy. Z tego powodu Blaise Pascal sformułował swoje prawo, które brzmi następująco. Zwiększenie ciśnienia zewnętrznego powoduje jednakowy przyrost ciśnienia w całej objętości cieczy lub gazu. Co to oznacza? Ciśnienie wody wypływającej ze strzykawki jest sumą dwóch składników. Z jednej strony ciśnienia wynikającego z ciężaru wody. Ten składnik zależy od wysokości słupa cieczy, a z drugiej strony z przenoszonego przez wodę ciśnienia wywieranego tłoczkiem, co jest niezależne od wysokości i ma taką samą wartość dla całej objętości cieczy. Dlaczego woda wywiera nacisk na ściany boczne naczynia, w którym się znajduje? Otóż ciecz składa się z szybko poruszających się cząsteczek, które to uderzają o ściany boczne z taką prędkością, że nie da się zauważyć pojedynczych uderzeń. Tak powstaje wrażenie, że ten nacisk jest stały. Znamy już prawo Pascala, ale ciekawe jest również to, jak ten francuski uczony doszedł do swoich wniosków. Otóż przeprowadził on ciekawe doświadczenie. Do napełnionej wodą beczki przymocował długą, cienką rurkę. Okazało się, że gdy do rurki wlano wodę, klepki beczki rozsunęły się, co spowodowało, że beczka zaczęła przeciekać. Było to o tyle ciekawe, że umieszczona w beczce rurka była bardzo cienka i mieściło się w niej niewiele wody. Wnioski, jakie możemy wyciągnąć z tego doświadczenia, są następujące. Po pierwsze, nawet niewielka ilość wody może wywierać duże ciśnienie. Wystarczy, że wysokość słupa cieczy będzie odpowiednio wysoka. I po drugie, woda w beczce przyniosła na ścianki beczki ciśnienie z zewnątrz, czyli ciśnienie wywierane przez wodę w rurce. Spróbujmy wspólnie rozwiązać przykładowe zadanie. W połowie wysokości słupa cieczy ciecz wywiera na ścianę naczynia ciśnienie 200 paskali. Za pomocą tłoka wywieramy na powierzchnię cieczy dodatkowe ciśnienie 800 paskali. Jakie ciśnienie wywiera teraz ciecz na ścianę naczynia w połowie wysokości, a jakie na dno naczynia?
Ciśnienie, jakie woda wywiera na ścianę naczynia w jego połowie, to 200 paskali. Skoro tak, to ciśnienie, jakie wywiera na dno, jest dwa razy większe. Zgodnie z prawem Pascala ciśnienie, jakie wywieramy z zewnątrz za pomocą tłoka, powoduje jednakowy przyrost w całej objętości cieczy. Z tego powodu ciśnienie, jakie woda wywiera w połowie wysokości naczynia, zwiększy się o to 800 paskali i będzie wynosić 1000 paskali. Ciśnienie, jakie woda wywiera na dno naczynia, także zwiększy się o 800 paskali i teraz będzie wynosić 1200 paskali. Zapiszmy odpowiedź. Ciśnienie cieczy na ścianę naczynia w połowie wysokości wynosi 1000 paskali, a na dno naczynia 1200 paskali. Prawo Pascala ma zastosowanie przy budowie urządzeń hydraulicznych, takich jak prasy hydrauliczne czy hamulce samochodowe. Zobacz, mam tu naczynie z wodą. Początkowo ciśnienie z obu stron jest takie samo. Gdy wciśniemy tłok z lewego, węższego naczynia, ciecz przeniesie ciśnienie na tłok w prawym naczyniu. Ale w związku z tym, że powierzchnia drugiego tłoka jest 100 razy większa od powierzchni pierwszego tłoka, to może on działać z siłą 100 razy większą. Czyli siła F2 jest tyle razy większa od siły F1, ile razy większa jest powierzchnia dużego tłoka S2 od małego tłoka S1. W ten sposób jedną ręką można podnieść samochód. Działając siłą 100 N na mniejszy tłok, tłok większy podnosi samochód o ciężarze 10 tysięcy newtonów. Tą samą zasadę zastosowano, konstruując hamulce samochodowe. Zauważ, że delikatnie wciskając pedał hamulca, kierowca sprawia, że klocki hamulcowe z dużą siłą przywierają do tarcz, powodując zatrzymywanie się samochodu. Spójrz, by prawy tłok podniósł się choćby o 1 cm, lewy, mniejszy tłok musielibyśmy wcisnąć o 100 cm, czyli 1 metr. Więc zamiast działać dużą siłą na krótkiej drodze, działamy małą siłą na długiej drodze, a praca pozostaje bez zmian. To rozwiązanie jest dużo wygodniejsze od chociażby dźwigni, bo tu ciecz przenosząca ciśnienie może płynąć długą, giętką i powyginaną rurką. Zapamiętaj najważniejsze. Ciecz lub gaz wywiera ciśnienie nie tylko na dno naczynia, ale także na jego ściany. Prawo Pascala. Ciśnienie wywierane z zewnątrz na ciecz lub gaz jest przekazywane równomiernie we wszystkich kierunkach. Ciśnienie wywierane przez ciecz lub gaz jest wynikiem uderzania cząsteczek cieczy lub gazu o ściany naczynia. Znając prawo Pascala, możemy budować urządzenia hydrauliczne, np. prasy hydrauliczne i hamulce samochodowe.